Rozpoczynamy grę w rysowanie! Witaj w mojej grze rysunkowej! Witaj, Didi, powiedz, że o, jesteś tam! Ile tu jest graczy? <laughs> Ho, niestety, ale pożegnamy się z nimi, ponieważ dzisiaj ja wygram całą grę, bo jestem najlepszy!
Na pewno przegrasz, bo ty masz kiepskie rysowanie, Szarki, nie potrafisz nic narysować ładnie.
Potrafię narysować ładnie, a mamy narysować tort? No nie, jak narysować tort? I tu jeszcze taki ładny tort! Okej, nie wiem, bierzmy się do roboty, może zacznijmy od tego. Didi, masz już jakiś pomysł na ten tort?
Mam i zrobię bardzo, bardzo fajny.
Okej, zrobisz bardzo ładny tort. No ja nie mam pojęcia, od czego zacząć. No dobra, w takim razie bierzmy się do roboty. Musimy zacząć. Ej, nie, tu jest za mało czasu. Chwila, no. Potrzebuję czegoś takiego, bo potrzebujemy takiej oto właśnie podstawki do tortu. Ona będzie taka. Tutaj widzowie musi... Dobra, to będzie najgorszy tort, jaki widzowie zobaczycie, ale musimy się streszczać, bo mamy naprawdę mało czasu. Zróbmy takie oto właśnie ślaczki. Wypełnijmy to żółtym nadzieniem i to żółte nadzienie... O nie, to w ogóle nie przypomina żółtego. Teraz widzowie to żółte nadzienie zrobimy sobie tutaj na samej górze. No niestety, nie będzie to najpiękniejszy tort, jaki widzieliście, ale naprawdę nie mamy tyle czasu, żeby go zrobić. Ja mam wrażenie, że tu jest za mało czasu i wszystkiego. Dobra, teraz weźmy sobie różowy i narysujmy sobie też kolejne wzorki, więc zróbmy, nie wiem, cyk, cyk, o, coś takiego. No wygląda to całkiem nieźle.
Jak wygląda twój tort, Szarki? Bo mój naprawdę będziesz chyba wiedział, który to jest, jak zobaczysz go.
<laughs> Pewnie masz jakąś pomarańczkę. O, właśnie, to jest świetny pomysł w ogóle. Narysuję sobie tutaj rybę. O nie, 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 nie chcę czegoś takiego. Narysuję sobie tutaj rybę i ty będziesz, Didi, wiedział, że to jest akurat mój tort. Na pewno, no bo w końcu kto inny sobie rybę na torcie narysował, a się okaże, że każdy.
Czyli wtedy mam wiedzieć, że mam na ciebie nie głosować, tak?
Nie, masz właśnie na mnie głosować! Nie, nie zdążyłem!
<laughs>
No nie, jeszcze narysowałem coś na czarno, ale ja jestem beznadziejny. Minąłem jedną regułę, najgorszy rysunek umiera, nie, tylko nie to!
Obawiam się, że to będę ja, bo w ogóle mi się nie podobał mój rysunek tym razem.
Nie, na pewno to nie będziesz ty, no bo na ciebie nie zagłosuję, ale w sumie to na początku muszę wiedzieć, co narysowałeś. O, to jesteś ty?
Co to jest? Wisienka jakaś?
Tak, wisienka tam była na górze.
To nie byłem ja, to też nie jestem ja, jeżeli mamy te same. I ta babeczka to też nie moje.
To akurat jest dosyć brzydkie.
Nie. Dlaczego sądzisz, że takie brzydkie bym coś zrobił?
O nie, cupcake to jest babeczka, a nie tort, Didi!
Ale my jesteśmy głupi, Szarki, dlaczego my coś takiego zrobiliśmy?
To moje!
O nie, przegramy.
Ale wstyd!
Ej, o co tu chodzi? Dlaczego jakieś mazy mam na rysunku?
Didi, no beznadziejne. Ej, dobra, musimy wyeliminować coś. Dawaj ten pomarańczowy, ten pomarańczowy.
Dobra, dobrze, że ktoś tak brzydko narysował. My nie zrozumieliśmy.
No, ale ktoś też... A nie, no babeczki narysowali, ale może pomyślą, że nasze to też są babeczki.
No Nie, to niekoniecznie.
Nie no, ja mam nadzieję, że tylko nie odpadnę.
Do tej pory nie wiem, który jest twoje.
Moje to był ten z rybą, przecież jest. O, dobra. Ej, nie odpadł!
A, tutaj.
Ja nie mogę, dobra, poczekaj.
Nie, musiał odpaść.
Twój to był... A ten, no dobra.
Najlepszy to był ten, mój minecraftowy.
No dobra, twój... No tak, w Minecraftowej w sumie nie jest taki zły, więc ciężko coś wybrać. To jeszcze mi się, widzowie, podobało. Co jest? Jezu, nie zwróciłem uwagi i myślałem, że to ja odpadłem.
<laughs>
Ej, znowu musimy narysować babeczkę?
Nie, to jest coś podejrzane.
Znowu babeczka, dlaczego? Ej, to jest bez sensu.
Weźmy, narysujmy tym razem tą babeczkę.
No, chyba nie mamy wyboru. No dobra, narysujmy w takim razie babeczkę.
Ja jakoś potrafię się postarać, ty po prostu wydziwiasz.
Ja nic nie wydziwiam, Didi, tylko ja naprawdę chciałbym zrobić bardzo ładny rysunek. A jak mam go zrobić, skoro nie mam nawet czasu?
No to musisz lepiej gospodarować czasem, no ja się naprawdę potrafię. Ile tu zostało? 60 sekund, a ja kończę już swoją babeczkę.
No to ty chyba oszukujesz, Didi, bo coś mi się wierzyć nie chce, że ty akurat zrobiłeś idealną babeczkę.
Zobaczysz, no nigdy w życiu takiej babeczki nie widziałeś.
No dobra, to w takim razie zobaczymy. Oczywiście specjalnie, widzowie, robię taką linę, bo tutaj będzie takie wypełnienie. Dobra, to zróbmy w sumie je od razu, bo zostało bardzo mało czasu. Ja nie chciałbym, widzowie, odpaść, bo Didi oszukuje.
Sam oszukujesz, po prostu jestem lepszy w rysowaniu.
Nie, Didi, ty nigdy nie byłeś lepszy ode mnie w rysowaniu, zresztą zaraz to udowodnię. Dobra, zróbmy coś takiego. Teraz szybko potrzebujemy tego, bo naprawdę mało czasu zostało. Ej, dobra, moja babeczka jest obrzydliwa, ale gdybym miał więcej czasu, byłaby naprawdę ekstra, uwierzcie mi.
Nie wierzę, że się czas skończy. Ej, czemu mi nie działa rysowanie? O, teraz mi zadziałało, super.
Dobra, trochę zrobiłem za dużą tą babeczkę, tak mi się wydaje. No ale dobra, no to nie jest jakieś tragiczne. Musi się udać i musi być dobre.
No nie działało mi rysowanie, jakie to jest beznadziejne, nie lubię tej gry.
No, <laughs> jasne, Didi, po prostu nie potrafisz rysować babeczek.
Nieprawda, to nie moje, ale fajna wisienka. Ktoś już to chyba narysował wcześniej.
Ej, ale to jest bardzo ładne. O, to jakie ładne. Ej, niektórzy to w ogóle dbają o takie detale, że nigdy bym na to nie wpadł. Ej, to twoje, bo obrzydliwe.
Nie, nie, tym razem to nie moje.
O, to moje.
To też nie moje. O Jezu.
Ej, to jest ładna babeczka.
<laughs> Ładną babeczkę to ty zaraz zobaczysz, jak ją namalowałem. O, to moje.
To ty? Ej, no całkiem niezła, ale powinny mieć jakiś obrys, bo tak wygląda trochę dziwnie.
No tak, ale mi nie działało rysowanie.
Najgorszy rysunek? Między tym a tym bym...
Z zielonym tłem.
Nie podoba... Gdyby nie dawał tego zielonego tła, to by było całkiem ładne, ale to zielone tło strasznie zepsuło ten rysunek.
A jakie najlepsze zaznaczasz? Ja zaznaczę taką jakąś niebieską babeczkę. Nie wiem, kto to rysował.
Mi się podoba ta babeczka, więc w sumie ją sobie zaznaczę, bo jest naprawdę całkiem ładna. Twoja by była też ładna, ale no niestety, zrobiłeś troszeczkę za mało.
Weź Wydziwiasz, mało czasu miałem po prostu i mi nie rysowanie nie działało.
Ale całe szczęście nie odpadłem i to się liczy. Zobaczmy, co dalej. Może znowu musimy... Gwiazda! O, gwiazda w sumie to jest łatwe. Jakbyście zastanawiali się, jak najprościej zrobić gwiazdę. Robicie coś takiego i zobaczcie, i macie praktycznie gotową gwiazdę. Znaczy praktycznie, no macie gotową gwiazdę. Wygląda ekstra, prawda? Didi, ty robisz jakąś specjalnie gwiazdę, czy taką zwykłą?
Specjalną gwiazdę, zobaczysz, no. Ej, coś mi nie działało. No nie, cofłem cały rysunek.
Haha, czyli jesteś słabiutki. Ej, dobra, wpadłem na pomysł, widzowie, zróbmy może jeszcze coś takiego. O nie, dobra, to wygląda okropnie, nie wiem, czy w ogóle jest sens tego robić. No ale jak ja mam zrobić inaczej gwiazdę? No gwiazda to chyba gwiazda, nie? O taka. Zróbmy też może tutaj i nie wiem, zróbmy, wypełnimy to białym, żeby miała takie, o właśnie, takie oczka. I wygląda to ekstra.
Nie, ja się naprawdę stresuję, że nie zdążę narysować tej gwiazdy. Zostało mi tak mało czasu.
Też naprawdę zostało mało czasu, ale chyba jednak zrobię coś takiego. Dobra, zróbmy teraz może jej taki oto właśnie uśmieszek. No i chyba git. Tylko, wiecie co, ja bym usunął. Czemu mi to usuwa się białym? Ja nie chcę tym białym. Potrzebuję ponownie tego koloru. O nie, dobra, zwaliłem.
O nie, coraz mało czasu. Boję się, boję się.
Ja zwaliłem, totalnie zwaliłem mój rysunek na samej końcówce.
Tylko zdążę, zdążę, zdążę i zdążyłem. Mam nadzieję, że zdążyłem.
No ja mam nadzieję, że też zdążyłem, ale znaczy nie, no to wygląda tragicznie, jak odpadnę w tej rundzie, to się nie zdziwię, bo nie zdążyłem zrobić i w ogóle wszystko. Tak ładnie to wyglądało i zniszczyłem to na samym końcu.
Aż jestem ciekawy, ej, co to jest?
Ej, no dobra, to nie moje, całe szczęście.
Ale to twoje.
Ej, jakie obrzydliwe, to też nie jest moje.
Co?
To moje.
To jest twoje. A, ej, chyba wpadliśmy na ten sam pomysł.
No, chyba tak. Ej, dobra, te gwiazdy są okropne, a przecież narysowanie gwiazdy jest takie łatwe.
A to moje.
Ej, twoja jest ładna akurat, naprawdę.
<laughs> Wywalamy chyba tą taką z różowymi oczami wywalam.
A faktycznie, no to ona w ogóle nie przypomina zbytnio gwiazdy. Chociaż wygląda jak ten ze SpongeBoba, Patryk.
Bardziej jakieś takie ciastko. <laughs> No tak.
Dobra, kto odpadł? No ja mam nadzieję, że tylko ja nie odpadnę, no ale na pewno nie zrobiłem aż czegoś. No twój jest najładniejszy, akurat to jest obiektywna opinia, chociaż wygląda jak taki banan trochę.
Sam jesteś banan, to jest gwiazda.
Jaka gwiazda, Didi, ty się w ogóle nie znasz. Dobra, proszę tylko, żebym nie odpadł. O, nie odpadłem, całe szczęście.
I... Ajajaj, tak blisko było.
No niestety, ktoś tutaj odpadł, a my jesteśmy w finale! To mi się podoba. Szczoteczka do zębów. O Boże, jak ja mam narysować szczoteczkę? Dobra, bierzmy się w takim razie do roboty i narysujmy tą szczoteczkę do zębów, mimo tego, że nikt nie wie, jak ją narysować.
Ale mam super pomysł, oby mi wypalił. Nie powiem ci. Zobaczysz, jak narysuję.
No dobra, w takim razie zobaczę, jak narysuję. Dobra, bierzmy się do roboty, musimy zrobić coś takiego. O, patrzcie na to, to jest teraz najlepszy pomysł, jaki istnieje.
Jaki pomysł?
Zrobimy...
Na co wpadłeś?
No powiedzmy, że miałem coś w planach, ale <laughs> chyba mi nie wyszło. Boże, to wygląda jak z horroru! No nieważne, Didi, ale no to jest całkiem ładne, tak?
No, coś mi się wydaje, że chyba nie.
Dobra, tylko jakie tło do tego dać? No nie, no chyba dam takie zwykłe, no nie mam pomysłu. No nie, no dobra, może damy takie. Ta szczoteczka nie wygląda jakoś mega tragicznie. Jestem pewien, że ktoś zrobi gorzej i będzie to Didi.
Nie, bo ja zrobiłem naprawdę ładny rysunek.
No to się okaże zaraz. Dobra, to wygląda... Nie, dobra, ładna szczoteczka. Jestem w 100% przekonany, że moja szczoteczka jest ładna. Jestem ciekaw twojej w takim razie.
Patrz, ja się naprawdę postarałem.
Teraz zobaczysz, co narysowali twoi przeciw... To twoje?
Nie.
Obrzydliwa jest. Akurat obrzydliwa, moja jest ładniejsza. To twoje.
Nie.
To jest ładna szczoteczka.
To moje!
O Boże, Didi, okropne, tak szczerze.
Tam jesteś...
A to moje!
O Jezu, co to niby?
To moje! Ej, to jest ładne!
Co ty gadasz?
No dobra, ale tak najbardziej mi się nie podoba ta z serduszkiem, bo jest, no nie, jest obrzydliwa.
Mi też się w ogóle nie podoba. Boję się, że mnie wyrzucą teraz.
No, jeżeli zagłosują we dwójkę, no, mogą cię wyrzucić, <laughs> Didi, możesz wylecieć!
<laughs> No to ta mi się podoba.
Chociaż może jak dam, że twoja mi się podoba, to nie wylecisz, no, postaram się zrobić tak. No i tak, ta jest, widzowie, też mi się średnio podoba, wygląda jak jakaś brzydka. Moja jest najładniejsza akurat z tych wszystkich i mogę to powiedzieć pierwszy raz. Nie odpadłeś!
Jest, dobra, dostałem dodatkową szansę. I teraz jest finał, bo zostaliśmy chyba w trójkę.
Tak, teraz jesteśmy w wielkim finale, musimy narysować ślimaka. O mój Boże, jak ja nienawidzę takich rysunków, jak ja mam go niby narysować znowu?
Ja nie mam pomysłu na ten rysunek, nie wiem jak od czego zacząć. Wiem!
Co, jak niby?
Nie powiem ci, ale wiem co narysuję.
Dobra, jestem ciekaw, co tam, Didi, ciekawego wymyśliłeś, ale wydaje mi się, że no nie mogłeś wpaść na jakiś nieziemski pomysł, ale w sumie ja, widzowie, wpadłem na całkiem niezły, dlatego zobaczcie, robię coś takiego, coś takiego, coś takiego i coś takiego. Dobra, to wygląda naprawdę nieźle. Ten ślimak ma tutaj prawo być. Dobra, zróbmy coś, zróbmy tutaj. On ma jeszcze w ogóle takie uszka, znaczy może nie uszka w sumie to są, nie no, uszy to są, nie wiem co to jest, to są chyba oczy. Dobra, potrzebujemy jeszcze brązowego koloru. Tutaj jest idealny brązowy, który się nada. Zrobimy coś takiego i teraz potrzebujemy... Na pewno ktoś jest w stanie zrobić lepszy rysunek niż ja, ale jest całkiem niezły. Możemy zrobić jeszcze coś takiego.
I to będę ja.
Oj, na pewno, Didi, raczej to ty nie będziesz, ale no wierzę w ciebie, skoro tak uważasz.
O Jezu, jaki ten rysunek jest super!
O, już sobie tak nie dochwalaj, Didi, na pewno nie jest tak ekstra jak mój.
No nie, ja to wygram, ja ci to mówię. Się szykuj na porażkę, bo będę miał drugie zwycięstwo w tej grze.
Nie, to niemożliwe. Jeżeli ty wygrasz, to ja jestem normalnie, nie wiem. Dobra, zostało już naprawdę mało czasu, już jest właściwie koniec. Dobra, jestem ciekaw. Wielki finał, widzowie, mam nadzieję, że jesteście na niego przygotowani. Bo ja jestem Didi, widzę i patrzę na ciebie, jak już będziesz płakał, bo przegrałeś. To twój?
Co to? Nie, to nie moje, nie podoba mi się.
I też się nie podoba. Ej, to twój.
To mój! To mój!
No, ładny, ładny, ale to mój jest ładniejszy.
Nie, mój jest ładniejszy.
Nie, ten jest fajniejszy, dobra. Najgorszy rysunek, dobra. Wybierzmy może tego.
O, ty dlaczego wybrałeś mój?
Nie, wybrałem tej dziewczyny. Ej, ona ma w ogóle nick Glamour.
<laughs> Już myślałem, że mnie wybrałeś.
Nie, a znasz tą piosenkę?
Nie. No nie znam tego, o czym ty mówisz.
Haha, dobra. Nadzieję, że wygram, no dajcie mi wygraną.
Nie, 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 nie.
Nie! Przegrałeś! <laughs> Haha!
O.
Widzowie, musiałem na niego zagłosować, przepraszam. Nie, Didi wyszedł. Ej, tym razem wygrywa gracz z największą liczbą głosów. Proszę, dajcie mi to, Didi, przepraszam, że to zrobiłem, ale musiałem.
Jesteś beznadziejny.
Przegrałem!
Jesteś beznadziejny. Bardzo dobrze, że przegrałeś.
Nie, to jest karma. Już chyba wolałbym, żeby wygrał ktoś z naszej dwójki. Masakra.